Hej widzowie, witam was w kolejnej partii. 3 dni zostały do końca miesiąca. Spróbujmy wykorzystać je jak najlepiej się da. Przeciwnik debiut Birda. No cóż, jak mówi arcymistrz Sam Shankland, wszystkie debiuty, które mają nazwę od zwierząt, są beznadziejne, więc miejmy nadzieję, że uda nam się tę partię dobrze rozegrać i zwyciężyć z rywalem. Ale oczywiście na nic się nie nastawiamy, staramy się po prostu grać dobre szachy. Przeciwnik robi straszne dziury po czarnych polach. Zagram gońcem na E7 i za chwilę będę mógł eksploatować tę słabość. Jeśli przeciwnik zagra D3, to zbije. Co tu się dzieje? Przecież mogę to zbić. I grożę tutaj. Tu jest wszystko związane. To zbicie nie jest groźne. Zdecydowanie nie może być groźne. Co jak ja po prostu to zbiję? No dobra, ale nie chcę tego po prostu bić. Zagram najpierw wieżą i jest super. Tak mi się wydaje, że ta pozycja jest dla mnie bardzo dobra. Przeciwnik się cofa. Mogę zbić skoczka. Przeciwnik zbije hetmanem, zbije tutaj. Król chyba w ogóle musi iść na E2, bo jak nie, to ma okropne problemy. I ja mogę atakować wieżę, ale mogę też od razu tu zbić. Jak przeciwnik zbije skoczkiem, to ja biję wieżę. A jak zbije, przeciwnik zbije wieżą, to teraz bije, hetman bije i bije wieżę. No dobrze, daję tego szacha. Wydaje mi się, że mam totalnie wygraną pozycję w tym momencie. Jak przeciwnik nie zbije tego... No dobra, i teraz bije. Jak przeciwnik zbije hetmanem, to traci wieżę. Z szachem. Hetman nie ma jak mnie atakować. Mam w tym momencie jakość przewagi. Figury przeciwnika nic nie robią. Król stoi na E2. Mogę zaatakować skoczkiem gońca i hetmana jednocześnie.
Przeciwnik zaproponuje wymianę hetmanów być może. Ja tę wymianę przyjmę. Tak, raczej nie mam nic lepszego niż przyjęcie tej wymiany. Chociaż mogę też dać szacha zamiast godzić się na wymianę. I jak przeciwnik zbije tu, ja zbiję wieżą, to mam tę samą wymianę, ale w przyjemniejszej konfiguracji. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mam też pionka przewagi. No dobrze. Chociaż spójrzmy jeszcze raz na inne opcje. Mogę jeszcze dać szacha. Mogę jeszcze dać szacha. I jak przeciwnik pójdzie na D1, to mogę dać kolejnego szacha. Potem wjeżdżać wieżą. No wydaje się, że wszystko tutaj musi wygrywać, ale tak to często bywa, że kiedy mamy wygraną pozycję, to trudno jest wybrać ten <laughs> wygrywający ruch. Zagram jednak tym skoczkiem, żeby upraszczać tę pozycję, wymieniać jak najwięcej figur w tym momencie. Zrobię sobie długą roszadę za chwilę. Interesujący ruch. Dam szach. Jak pójdzie tutaj przeciwnik do centrum, to wycofam skoczka. Albo może, żeby grać prosto, po prostu zbiję. Przeciwnik zbije to hetmanem i wejdę skoczkiem na D7. Mat powinien wisieć w powietrzu. Tak zrobię, wymienię się na to. Odcinam królowi przeciwnika te diagonale. Ok, idę skoczkiem na D7. Może zaraz ruszę pionami do ataku. Wydaje się, że roszady nie muszę robić. Spójrzmy teraz tak. Mogę dać szacha. Król C3, szach, pion E5, szach, król wraca, szach, król... Nie widzę mata. Ale tak naprawdę też nie jestem zmuszony, żeby tego mata dawać szybko. Pójdę w tego szacha. Na spokojnie. Właściwie to jak przeciwnik zagra tutaj, to jeszcze dam mu kolejnego szacha. Zaktywizuję sobie tego skoczka. Chyba że lepiej będzie zagrać tu i teraz dać szacha.
Dobra, podoba mi się ten wariant. Co ten rywal robi? Szach. Zagram F5 i będę wycofywał hetmana do ataku. Chcę mieć dodatkową opcję atakowania przeciwnika. W sumie trochę niedokładnie, bo przeciwnik może dać szacha, ale ja wtedy mogę zasłonić się hetmanem i jeśli nastąpi ta wymiana, to powinienem mieć komfortowe zwycięstwo tutaj. Drodzy widzowie, oczom swoim nie wierzę. Idę pionkiem. Król musi pójść na A4, żeby nie dostać mata. Mogę teraz dać szacha. Przeciwnik musi zasłonić się skoczkiem. Jak zagram C6, to przeciwnik się wróci i w sumie nie mam jeszcze mata. Wydawałoby się, że będzie to dużo prostsze w realizacji. Jak wygrać wygraną pozycję? Dam tego szacha, a jak przeciwnik się zasłoni, to mogę wycofać skoczka i wymieniać figury. I tak zrobię, bo może coś wypuściłem, ale nie widzę, w jaki sposób miałbym łatwo przeciwnika zamatować. Więc wymienię co się da i po prostu zrealizuję moją przewagę materiału.
Teraz jeśli przeciwnik zbije, to już nastąpi C6. Chociaż niekoniecznie. Może po prostu zbije skoczkiem, przeciwnik zbije hetmanem. Wybije, nastąpi bicie. Trochę mi się struktura pogorszy, ale pozycja powinna być i tak już wystarczająco dobra. Teraz, żeby nie zrobić czegoś naprawdę głupiego. Zbiję to. Zagram C6. Wymuszę wymianę hetmanów w ten sposób. Biję. Właściwie mogłem zbić tutaj, ale teraz ten goniec jest beznadziejny dodatkowo. To jest naprawdę ciężka przeprawa jak na taką przewagę pozycyjną. Żebym jeszcze tutaj czegoś głupiego nie zrobił. Zaatakuję mu tego gońca. Też bez sensu, przecież i tak tym szachem nic nie ugram. Dobra, dobra, za szybko, trzeba to uspokoić. Wieża nie działa, bo mogę zbić. A znowu mam 2 minuty. Muszę się kiedyś nauczyć lepszego dysponowania czasem, widzowie, bo za każdym razem wpadam w jakieś tarapaty z powodu tego słabego czasu. Na szczęście mogę zagrać zaraz hetmanem na E2. Jak przeciwnik mnie zaszachuje... Okej, przeciwnik od razu mnie zaszachował. To ja pójdę królem na E7 i teraz może mi dać szacha tylko na H4, ale wtedy zagram...
O nie, dobra, chciałem zagrać tutaj i to byłby koniec. Ale zagram wieżą na G2 i teraz będę groził już matem, a przeciwnik nie ma komfortowego sposobu na szachowanie mojego króla. Hetman teraz wchodzi do ataku, grożę matem jeszcze na dodatkowy sposób. Wieża A8. Teraz mogę poświęcić wieżę, żeby dać mata. I to już powinno być wystarczające do zwycięstwa. Jak przeciwnik da szacha, to idę królem na D7 i jest wszystko w porządku. Teraz rywala chyba broni tylko hetman D1 przed matem. Będę zmuszony się wymienić. Ale rywal zbił. I ja poświęcam wieżę. I jak przeciwnik zbije królem, to hetman A4 to jest mat, bo tutaj mamy związanie. O Jezu, widzowie, to była masakryczna partia. Już myślałem, że wypuszczę tę potężną przewagę po tym, jak przeciwnik popełnił takie błędy. Nastąpiło F5, D5. Tutaj rozwijamy sobie na spokojnie figury, nie dzieje się nic nadzwyczajnego. Zagrałem sobie to H6, żeby zagrać później goniec H7, gdyby przeciwnik mi atakował tego gońca. Może trochę przesadziłem z tym. Tutaj jest wszystko ok. Tutaj przesadziłem, ale przeciwnik kompletnie się posypał w tej pozycji. Tutaj silnik pokazuje już prawie plus 7. Prawie plus 5, przepraszam. I wygląda na to, że grałem tutaj optymalnie. Tutaj może był jakiś lepszy sposób na atak. C6. I przeciwnik musiałby się cofnąć. Tylko nie widziałem sposobu na wygranie tego łatwego. A o Jezu, tutaj hetman D4 jest i trzeba zabezpieczać ten punkt, a po przepchnięciu to w ogóle jest jakiś mat. Hetman C5, Jezu, i jak przeciwnik zbije, to skoczek daje mata. Niesamowity wariant. Dobra, ale wracamy do tego, co się stało w partii. Cofnąłem skoczka.
I tutaj na sam koniec zdobyłem genialny ruch za tego mata. Uff, dziękuję widzowie. No nie była to partia łatwa, mimo że taka by się wydawała na początku. Ale cieszę się, że udało mi się ją wygrać, że wróciłem do rankingu 2300. Troszkę się podniosłem po niedawnej złej passie, kiedy przegrałem 6 partii z rzędu i to ze swojego rekordowego rankingu zleciałem poniżej 2300. Ale na szczęście to już za nami. Walczymy dalej, trenujemy. Za chwilę czeka mnie jeszcze sesja treningowa. A jeśli podobała Wam się partia i analiza, to zachęcam do subskrybowania i komentowania. I jutro zagramy sobie kolejną partię. Do zobaczenia.